Siemaneczko, ziomeczki, jestem IronMan90, witam was bardzo serdecznie, a to jest nowa seria na moim kanale o nazwie Minecraft na modach. Okej, jak nazwiemy świat? Może świat warto nazwać, jak? Dobra, nazwiemy go Minecraft na modach, jak zawsze Minecraft na modach. Kurde, nie umiem pisać. Create the world. Nie obiadaj się, okej? A, dzisiaj ze mną jest...
Trox 1, 2, 3.
No, ale się nie obiadaj, to błagam cię, okej?
Dobra.
Nie na odcinku.
Bo w środku odcinka będzie znowu.
No i od razu wszystko musiał już...
<laughs>
Wszystko teraz na ziemi leży, oczywiście.
Nie, nic nie leży.
No leży na ziemi, słyszałem, jak coś spadało. Aha, ty to robisz.
Chyba jak się domownicy. <laughs> No właśnie.
Dobra. Co jest? A, w ogóle gramy na... No znów!
Znowu.
Kolejna próba i znowu jest biom śnieżny.
Chyba.
Dlaczego? Dlaczego, pingwinie, robisz mi to? Ale to jest Pingwin Pack 2. No. No. O, już od razu odkłada wszystko. Co ty robisz? Aha, tu masz czekoladę, bierz stąd. Ale lepiej się nie objadaj, bo będzie za chwilę coś mówił i ten. Będzie źle. No właśnie, chcę poklasło. No znowu te cheaty. Nie, ja wcale nie cheat. Co to jest? What? What? A nie. Jak się to zrobi? Jak się to stworzy? A to się dwa... Nie, ja wcale nie cheatuję. Dobra. Crafting. Sadzonka. Niskie ceny. Czemu peaceful? Ja chcę easy. A po co ja kilo wrobiłem? Ja chcę tylko mieczyk jeden. Mam nadzieję, że ta seria spodoba się. I co każdy odcinek postaram się kogoś zaprosić. A jak nie, to sam. No, pewnie często będzie Trox 1, 2, 3 i krowa. Znaczy Trox nie jesteś krową, nie, ale ten.
Nie wiem.
To będzie seria z krowami. Nazwiemy to Święta z krową. O!
Kto to jest? Ja w ogóle nie wiem, kto to jest za człowiek. To jest jakiś nieznany? Albo to może być... Albo i nie. Dobra, idziemy. <laughs> Nie! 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 Nie rób mi tego zombie, mam mało mieczyka, już mi się skończył! Głupi zombie na jedno HP mu tylko zadaje. No zombie! Dlaczego mi to robisz? Dobra. To zostawię sobie na później. Już najpierw sobie pozbieram kobla, a później zrobię pochodnie.
Jeszcze o czymś zapomniałeś.
O czym?
O mieczyku.
Wow, a skąd ja go wezmę? No zrobię z węgla. Chyba na pingwinku 2 nie ma.
Ciekawe.
Chyba. Dobra, ile mam patyków, tyle będzie dobrze. No może trochę przesadziłem z tymi pochodniami.
Chyba nie.
Dobra, jak nie, to biorę. Albo, nie! Nie! Nie!
Creeper, creeper, spokojnie gra.
Nie! Dobra, udało się.
Masz łuk?
No, nie.
Cóż go.
No z czego? Pójdę coraz... W ogóle który to jest poziom? 42? Że co proszę? Jaki to jest poziom? Normalnie.
To jest jakaś tragedia. Nie, Trox?
No, fuck.
Fakt. O tym się mówi. No kolejny. Naprawdę.
Kto? Ha, zombie.
Ten gościu.
Już widzę kto.
Ja też. Co jest?
Dwa.
Naprawdę?
No.
O nie. Trzeba szykować mieczyki. Aaaa!
O, ale super. Super się tak bawi, nie? <laughs>
Co? O kurde! Nie!
Zombie!
Nie! Nie! Gin! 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 Gin!
No.
O kurde, dwie kości. Ja nie mogę.
Przynajmniej coś.
No. Przynajmniej mam mało HP. Muszę... Dobrze, że zabiłem te święte krowy. Ach. Znowu ktoś mi pisze. Nie dzwońcie na mnie na Skype'ie, no. Chcę sobie spokojnie nagrać filmik na YouTube'a, oni muszą mi przeszkadzać. Jakieś zdjęcia mi wysyłają.
Święta prawda, święta prawda.
No to dobrze. Co się dzieje?
Woda. Robi ci się chyba mokre gacie, nie?
Nie! Narobią. Try, try.
Zgadza się.
Ło! Odkryłem kopalnię, jestem super. Jo, idziemy tam. Dawaj mi tą pochodnię, złodzieju. O kurde.
Teraz jak robi się wydostaniemy?
Nie! Skąd on się tu wziął?
Co to było?
Jeszcze jeden. Dostanę łuk od was, przyjaciele?
Chodź, jeszcze jeden.
No przyjacielu!
O!
Przyjacielu. Nie dostałem łuku. Już was nie lubię.
Lawa!
<gasps> Co tu jest?
Lawa!
Co tu jest?
Lawa! Złota!
Jeszcze jedna. Nie! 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 Tak, strzelajcie w siebie! No nie! Nie! Błagam! Błagam was! No nie zabijajcie mnie! No czemu?
No!
Diaksy! Diaksy!
No nie!
Nie! Tam są diaksy!
Przydałaby się pochodnie, nie?
To by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Na razie.